Moi drodzy, w dzisiejszym odcinku zabieramy sobie kredyt z banku. Patrz, wchodzimy w bank i bierzemy take loan, ale czekaj, bo to jest bez sensu, ja nie chcę tak dużo oddawać. 5 days. Patrz, na 4 dni bym mógł to sobie w sumie wziąć. Ale nie chcę tak. Zrobimy na 8 dni. Take loan, mamy 2485. To jest niemożliwe. I teraz tak, ja bym teoretycznie mógł tutaj zapłacić wszystko. Dobra, spłacimy, niech będzie, że ja tutaj muszę płacić, nie? Mamy już payment remaining, coś tam. Gdzie ja muszę stąd wyjść teraz? Tutaj się wychodzi. I mamy tak, czekaj, market, bo ja się muszę skupić. Po pierwsze, kupujemy fridge, nie? Kupujemy freezer. Nie wiem po co, ale kupujemy. Mamy już 800 coś. I kupimy sobie to. I kupimy sobie jeszcze jedną półkę. I ja sobie kupię jeszcze, żadnych produktów nie kupujemy. Ale ja sobie to zamówię. Purchase. I wchodzimy tak. Management. Hiring. Zatrudniamy gościa. Nie? Ja nie wiem, czy on już tutaj siedzi, czy nie. I mamy growth. Nie, mamy license i mamy purchase. I teraz mamy Bon Papa Petit, Bumpy Trici, Chocolate, coś tam, Frugen. Stary, to są nowe jakieś przedmioty, ja nie wiem w ogóle, o co chodzi, ale mamy tak. Aha, bo to jest jogurt! Ty, patrz ten jogurt, 30 jogurtów w jednym. Add to cart. Chocolate bar. Cereal Crispy Chibi. Mamy Haribo! Ale fajnie, ile to już kosztuje? 101. Mamy cake petitki. Mamy display shelf jakieś cake bon papa. Cake bon papa. Fajna nazwa. No i zamawiamy resztę, bo ja nie wiem, czy ja tutaj wszystko mam. Ryż basmati i tak dalej. Aha, peanut butter ja też tutaj nie miałem. Ale ja już to chyba zamówiłem. Dobra, dobra, Max, mamy już. Purchase. Ja chcę zobaczyć, jak ten gościu wygląda. <laughs> Ale fajny, ale fajny człowiek. No nie, no siedzi sobie, no co ci mogę powiedzieć? Co tu zaś przywiozłem, ty? Co to jest? To jest freezer, czy co to jest? Ja, to jest podwójny freezer, pa. Patrz tu. Cyk, nie? I mamy, patrz, ile my mamy już lodówek. Później mamy tutaj, ja nie wiem, co to jest. Chocolate bar. Chocolate bar idzie tu. Za piątkę? Nie, ja muszę jeszcze cenę ustalić. Zobacz, wyrzucamy i mamy tak, tu jest gdzieś cena. 3,92. Więc ja to robię 3,80, nie? Ja już przestaję być najtańszy, bo ja się muszę w końcu dorobić. Mamy, co to jest? A to jest freezer. To jest ta zamrażalka. Pa, ja ją sobie ustawię na przykład tu. O, tutaj, nie? Żeby było mega ciasno. O, tu, patrz. Tu. Tu, patrz, tu. Tu będą lody, nie? Tu, pa. Pa. Patrz, co tu się dzieje, nie? No fajnie sobie włażą. To jest lodówka? Nie mam pojęcia, co ja tutaj zamówiłem. Ale mamy kolejny shelf. Bo ja sobie tutaj muszę fajnie wszystko już pięknie poukładać pomału, ty. Wiesz, jaki tu się robi syf? Pa. Pa to. Dobra, to tu jeszcze mamy miejsce, no to ja sobie gdzieś to tu ustawię, pa. Tak, żeby idealnie było, pa to, pa. Dobra, mamy to. No i muszę rozpakować tu jakieś spaghetti, elo spaghetti.
I jedziemy. Jedziemy z koksem. Dobra, nie mam już więcej. Jedziemy z koksem, bo ja mam tutaj jeszcze jakieś nowe rzeczy. Mamy peanut butter, którego brakowało. I fajne jest to, że w sumie czas teraz stoi, bo na początku tak nie było, że czas stał. Tu były jakieś dziwne... Spaghetti znowu? Tu były wcześniej jakieś dziwne rzeczy, że ten czas leciał cały czas. Dlatego ja się szybko spieszyłem. A teraz pa, mamy nowe płatki śniadaniowe, tu jakieś crispy cribi. Fajne jest to, że nie musimy układać tak, jak to jest, powinno być w sklepie, tylko ja mam po prostu taki miszmasz. W sklepie, taki miszmasz, nie? Mamy jogurty i gdzie te jogurty idą? Do tutaj, do lodówki? Ja nie mogę, ty. The display is full. Musimy jeszcze cenę ustawić. Ja tutaj ustawiam chyba... O, jest, widzisz wszystko. Bardzo dużo jogurtów przyjechało w tekturowym pudełku, nie wiem dlaczego. Dwójka. Dwójkę to kosztuje, no to euro 90. Wszystko. I patrzcie, tu mamy jeszcze nowość. Basmati rice to już mieliśmy. Aha, bo ja muszę to jakoś inteligentniej zrobić, bo patrz, mi brakuje na przykład herbaty jeszcze mam. Soli mam dużo, ale czegoś mi chyba tu jeszcze brakuje. Ja muszę się jakoś ogarnąć. Patrz, miśki Haribo, pa. Bombek. Bombek. Miśki Haribo przyjechały. Tutaj zaś sól zamówiłem? Po co tyle tej soli, ty? Tego jest jednak za dużo. O, the display is full. No i wszystko, no i jedno przyjedzie tu. I mamy tu jeszcze, pa, petitki jakieś. Pa, jak mój sklep, to z Francji sprowadzane prosto. Widzisz, tu? Tu oczywiście wyrzucamy. Mam nadzieję, że mi nie zabrałeś żadnego pudełka, co? Dobra, jest wszystko git. Ja już, ale ja to mogę mieć w sumie otwarte, ty! Pa, jaki jestem śmieszny. Bo ja zapomniałem, że ja już nie kasuję. Że ja już nie muszę pracować. Tylko wystarczy, że ja coś takiego porobię. Patrz, patrz, co tu się w ogóle dzieje. Ja tu mam prawie wszystko. Woda jest, ser jest, to jest, to jest, dobra. Ale tutaj tego nie możemy. I dobra, no to otwieramy. I pa, ja będę stał i nic nie... Ale po co jest ten freezer tutaj potrzebny? Co ja mogę z tym zrobić? Co ja tam mogę wsadzić? Ja już się nie umiem doczekać, zobaczyć, jak ten gościu będzie kasować, nie? Dobra, management, co my tutaj dalej mamy? Product license? A ja tego nie mam? Apple juice, ja tego nie mam. Za 550. Widziałeś to? Ja tego też jeszcze nie kupiłem. Orange juice, soda, soda, apple juice, milk, soda. Bills, dobra, tu zapłacimy. Growth. Ja się tutaj mogę też rozpowszechnić. Patrz, ciekawe, jak on będzie kasował. Ja. Dobra, już mi się nie chce z tym gościem pracować. Typa jakie on ma ruchy, nie? Flower jakieś. Flour. Flour, dobra, to i to weźmiemy. Milk! Ty mleka nie mamy. Widziałeś? Mleko. Ja sobie to później jakoś fajnie porobię. Bo ja muszę tutaj wiedzieć, co jest gdzie, nie? No tutaj będziemy mieli na przykład, tu na przykład będziemy mieli woda, woda. Sery, jajka i tak dalej, żebym ja wiedział, co jest grane. Bo ja nie wiem, co tu jest grane. Tu jest taki miszmasz, że to jest niemożliwe. Oni sami łażą i oni w ogóle nie wiedzą, gdzie oni są. Milk, dobra, wiecie co, ja już sobie to zamówię, bo oni już tutaj narzekają.
Że tu nie ma mleka, tu nie ma po prostu niczego. No przecież mamy już flour, tu jest craftung, flour, halo. Ty, no kolejny, oni są chyba jacyś ślepi, chyba że to jest za drogie. No przecież jest dobrze wszystko. Ty, a da się jakoś tego gościa przyspieszyć? Management, hiring, fire, ja go mogę zwolnić. Complete checkout, 321, dobra. I kolejnego możemy, cashier drugi, ale potrzebujemy 20 level. Ja nie mogę to psychicznie wytrzymać. Jakie to tu jest wszystko wielkie. Bank, payments. Ile mi zostało? 2320 jeszcze muszę spłacić. Oh my god. A czy ja mogę sobie zamówić drugą taśmę? Gdzie są? Furnitures? Tu jest kasa, nie? Gdzie to jest? Tu, 500. To ja za chwilę kupię kolejną kasę, nie? Ja przenoszę tą lodówę, bo i tak mi jest na razie niepotrzebna. Ja sobie ustawię tutaj, nie? Bo i tak nie wiem, o co w ogóle w tym chodzi. Ale ja sobie tutaj ustawię drugą tą kasę. Mogę go przestawić? Nie mogę go teraz przestawić jeszcze. A Haribo, nie ustawiłem ceny! Ojej. A to takie drogie, ty. Patrz, ja nie mogę, oni to kupują bez ceny. To jest za darmo. Czwórka tutaj też, okej. Jest tu gdzieś coś jeszcze? Tu jest, patrz to. Ja to też sprzedaję bezcenne. Ale lipa. Ej, mogę kupić kolejną kasę, patrz. Add to cart, zamawiaj. Purchase. I pa, jedzie, przyjechało. Kolejna kasa. Gdzie ja mogę ustawić? Ja tu nie mam miejsca. O, tu ustawimy. Zobaczymy, kto będzie szybszy, co? Gdzie ja to mogę ustawić? Patrz. Tu chcę to ustawić gdzieś. O, tu. O, jestem, pa, i wszyscy do mnie przyszli. Nie, nie przychodzą do mnie. Ja przyszedł jeden gościu. Ale to ja to źle poustawiałem. Czy oni tutaj... Oś. Już mi się odechciało kasować. Oni się wszyscy u mnie ustawiają. Ale ja to źle ta kasa powinna być z drugiej strony, ty. Ja to ustawię na drugi dzień, bo tu jest coś... Jakiś flower znowu brakuje. 5 piątka, dobra, nara. Ja muszę tutaj inaczej poustawiać to wszystko, bo mi się to już nie podoba. To jest bez sensu. Siema. Kto to jest? Czy to jest... A nie, to nie jest pracownik. Czekaj, muszę światło zaświecić. Halo. 94,50 ci muszę wydać, na serio? Jaka kobieta dziwna. Ma pani 50 centów? Dobra, masz tak. Halo, dzień dobry, zapraszam. To oni do mnie nie podejdą. Druga...
Druga kasa, proszę bardzo. Dzień dobry. Druga kasa. Kasa numer 2 została otwarta.
Nie chcą do mnie przyłazić. Co za obesrołki. Ty do mnie, Zuzia, przyjdziesz na bank. Ja tu czekam na ciebie, ty, pa. Zuzia za mną będzie pracować, widzisz? Zuzia, kupujesz sobie jogurty? Kup sobie jeszcze...
Zuzia, proszę przyjść do mnie, ja tutaj stoję i próbuję skasować troszeczkę. Dawaj do mnie, dawaj.
O jest, kto do mnie przyszedł? No też możesz być, Zuzia. 9. Czego zaś nie ma? Oil, pasta, tu wszystkiego nie ma, ty. Dobra, kończymy ten dzień, tam jeszcze są ludzie, ale już kończę ten dzień. Ile zarobiliśmy? 383, a wydałem 1600, ty. To w tym roku... Czekaj, ja muszę to poustawiać jakoś fajniej. Oni niech się ustawiają... Ja nie wiem, jak oni się mają ustawiać. No tu mamy pierwszą kasę, nie? Tu będzie pierwsza kasa. Tu. I...
I to będzie moja kasa, bo tu jest komputer, ja się tam dobrze czułem. Tu, nie? Ja sobie wezmę to. Ja się ustawię tu. Zoba, pato. Tu se będę, patrz, komputer tu od razu pracuje. A ty, przyjacielu, robisz tak zwany wypad tu, z tej strony. Ale to jest takie głupie, że ta taśma się nie chce odwrócić. Jak ja to mam poustawiać, ty? Tu chyba ustawię, nie? O. O, będzie tak. Jedna i druga kasa, ty jak w Lidlu, pa. Pa to. I tu jedni są, i tutaj mają drugi. No nie przejdzie. O, teraz mają miejsce i tu se wyjdą. Ja wezmę. Ja muszę to sprzedać, ja tego nie potrzebuję w ogóle. O Jezu, no przecież nie ma miejsca na to, no. Przegląd półek, tu nie ma niczego, ty. Susu, czokapiki. Ja muszę wszystko zamówić, ty. Peanut butter, tego chyba nie ma wody, nie ma mleka, nie ma sera, nie ma. Max, już mnie to denerwuje, że ja nie mogę zamówić więcej, ja później nie pamiętam, co ja mam zamawiać, a co nie. Czokapików nie ma. Tego chyba też nie ma. Dobra, zamawiamy. Purchase. Ja się muszę nauczyć, że ja mogę się od razu otwierać. Nie no, ale z tym spaghetti to ja przesadziłem tutaj, nie? Z tego elo nikt nie kupuje. Dobra, pora składować po tej stronie pudełka, bo zaczynają się po tej stronie nie mieścić. Więc musimy z tej strony też ładować. Pa, jakie te ludzie są głupie, że oni tutaj stoją, a Marek stoi i nic nie robi, nie? Oni wiedzą, że ja szybko kasuję, dlatego do mnie przychodzą. A wszyscy u mnie czekają. A Marek nic nie pracuje, nie? Dobra, już pana kasuję. Ja wiem, że ja jestem najszybszy na świecie. Dlatego pan do nas przychodzi. Dobra, dziękuję. 32,60, do widzenia. Czego zaś nie ma? Flour? Czemu nie ma flour? Ale którego? Tego i tego? No nieważne, zamawiamy. Jezus, jaki ja zaś produkt sprzedaję bezcenny? Gdzie? No przecież tu wszędzie mamy cenę. Który to jest? Widzicie to gdzieś coś? Tu. No przecież wszystko ma cenę. Czy oni są niepoważni? A tu coś jest! Okej, ile to... Ile ja na tym traciłem? Ja chcę 3 euro profitu na tym. Ty, ja obsłużę trzech klientów, a on obsłuży jednego. To jest niemożliwy typ. Po co mi w ogóle taki pracownik? 5, 6, 7, pa. Raz, dwa, trzy, cztery. I tu, cyk, proszę bardzo. A ten tam dalej stoi. Zaś jakiś flour brakuje? No o co w tym? Ale to jest ten inny. Oni cały czas kupują to flour. Wydaje mi się, że ja to jakoś super tanio sprzedaję, że oni tego tyle kupują. Bo to jest niemożliwe. Ile to powinno kosztować i za ile ja to sprzedaję? Bo to jest niemożliwe. Jakieś farinę tutaj ten flour potrzebują. Pa. Tutaj kolejne. Już możemy kończyć dzień pomału. Ale tu mamy... I po ile ja to sprzedaję? Oni to chyba kupują za często. Dobra cena, idealna. Enter finish. Ile jesteśmy na plusie? Kolejny dzień, pa. 266, dobra, start a new day. BioX, Bombek. Ja muszę sobie to wszystko zobaczyć, nie? Szkoda, że... See computer for more details. Aha, ja mogę sobie wejść do komputera. Czyli mamy jakiś eggs? Uuu.
4,90. Co tam jeszcze mieliśmy? Gdzie to się sprawdza w ogóle? Produkty. Tu jest. Basmati poszedł w dół. Te candy poszło do góry. Oh my god. I basmati poszło chyba w dół, nie? Patrz, basmati. Tu jest basmati. I ten flour od Kraftung poszło w dół. Tu. Przecież mam dobrą cenę. O co ci chodzi? <laughs> Jak te pudełka się fajnie przewróciły. I do mnie poszła. No Marek, weź ją skasuj, co? Marek, proszony jest do kasy numer 1. Marek. Marek, naciś tam. Wszyscy u mnie czekają, bo wiedzą, że ja juniorski szybko kasuję. Patrz, już jestem. Przepraszam, że pani musiała tyle poczekać, ale już czemu tak mało kupujecie? Co? A wszystko jest? O Jezu, ten kupuje butter i ten. Ale lipa. Nie tyle, co tak dużo? Choki Pig Cereal, już kupiłem, już jest. Peanut butter zaś nie ma? Ojej. Ale wiecie, o co chodzi? Ja sobie teraz to na razie wszystko zamówię. Peanut butter. Bo ja sobie chcę kupić dodatkowe rzeczy. My się już pomału musimy powiększać. Bo mi tutaj miejsca już brakuje. Ja będę miał tyle rzeczy, że to jest niemożliwe. Ty normalnie kupujemy sobie soki z tym barka za chwilę, ty. Cyk. Zero, nara, wypad. 30 dolarów mi brakuje i wtedy się upgrade'ujemy. Bo to jest tu management i tu license i będziemy... O. I będziemy tam mieli. Dzień dobry. Zero, dobra. O, jeszcze 8 dolarów. Dzień dobry, jestem, czekam. Proszę mi szybko zapłacić. 4,65. Za dużo, halo, proszę pana, co pan mnie tutaj tak myli? 4, 6, za dużo. 6, za dużo. 65. Ja mam tam pracownika, Marka, on tam nic nie robi. Proszę do niego podejść, co? 42,10. Wszystko jest, dobra. Tu już trzeba światełka zaświecać i patrzcie, purchase. Mamy nowe Bio Juice, Orange Juice, to jest niemożliwe, patrz, market. Gdzie się to sprawdza? To są nowe rzeczy, pa! Orange Juice. A nie mam kasy. Cola! Pa. Cyk, soda, apple juice, milk, sześciopak. I tu, turko. Ile potrzebujemy? 79, dobra. Dzień dobry. Już panią kasujemy, 12,50. Proszę zasłonić pępek. Czego nie ma? Rice basmati. No jakiego bezrołki. Rice basmati. Tego nam brakuje. 115. Dobra, zamawiamy. Mamy, moi drodzy, nowe produkty, które nie mam żadnego pojęcia, gdzie się zmieszczą. Ale mamy tak, rice basmati to już wszyscy wiedzą, co jest. No. Później mamy... Czekaj, tam Marek jest. Później mamy pa to. Pa. The product needs to be in fridge. Patrz to, pa. Turko. Normalnie coś nowego. Turko, ty. Widziałeś? Kola z Turko. Ja tu jeszcze muszę cenę ustawić. 2. 2 dolary za jedną kolę. Później tutaj mamy mleko w sześcio...
W sześciopaku, proszę bardzo. To już wszystko? Ile kosztuje takie mleko w sześciopaku? 11 profit, 7,25? Oh my god! Ale to jest ja mam nadzieję, że oni same mleko będą kupowali. Fridge, dobra, to znowu muszę do lodówy wsadzić. To się zacznie zmieści. Ja nie mogę. Ja tutaj potrzebuję więcej lodówek. I ustawiamy cenę, bo oni będą to kupowali bez ceny. Dwa piątka. Pa, ta już mleko kupuje. Okej. Co tu jeszcze mamy? Seven Upy, pa. To one też są do lodówki? O, o. O, o. O, o. No brakuje mi trochę miejsca, no co ci mogę powiedzieć? A nie, jednak mi nie brakuje, jest wszystko git. Ile to kosztuje? Ile? Dwa piątka. Ile mamy profitu? Euro 85, to jest bez sensu. Mam nadzieję, że mleko same będą kupowali. Tu jest zaś Coca-Cola, ale taka oryginalna. Tylko wiecie co? Ja to na razie tu muszę zostawić. Can't throw here. No rzuć to tu! Dobra, tu se będzie leżało. I tu mamy jeszcze taki soczek. Ja nie mam miejsca. Wejdę to tutaj wyrzuć, dobra. Jest git i wszyscy zaś do mnie przychodzą, patrz. Oni mnie wszyscy kochają. Dobra, mamy to, moi drodzy, kończymy kolejny dzień na plusie najprawdopodobniej. Plus 321, a wydałem, patrzcie, 550, 308, income, ja 1000 na dzień zarabiam, to jest niemożliwe, ty.